Test your might. Test your might.
Kura wydziobała 100 ziaren. Zawstydził kurę, wydziobał 150.
Kanapka.
A co to znaczy?
Tak powiedział wczoraj do baby i sobie poszła.
Achu?
Nie! Kapitan!
Achu?
Nie! Dobra, co?
A co to znaczy?
Lubię placki.
Co on tam pojechał do centrali?
Proszę, słuchamy Radio Maryja.
Gdzie on pojechał, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Ja ci dam, kto to mówi, aż bo szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Jestem hardcorem.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem Mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz.
hardcorem.
Powtarzam zatem jeszcze raz. Jestem
hardcorem.
To przy telefonie.
Paweł rządzi.
Słuchaj.
Lubię.
Dobry, wesoły.
Achu?
Można?
Nie no, co ty, tato?
No to odmień.
Weź się, tato. No.
No, urąbało mi się niestety.
Dobry mudzin.
Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo, <laughs> dla Karoliny z dedykacją. <laughs> 210, ciągniesz malina. <laughs> Jedziemy, jedziemy.
Test your might.